Hej, hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Feldman, a to jest kolejna modyfikacja. Ta modyfikacja nazywa się Wand of Translocation. Co ta modyfikacja robi? Tutaj nam takie berło. I co ono robi? Na pewno wiele razy mieliście problemy i męczące jest na pewno to, gdy przenosicie skrzynki, musicie wszystkie itemy wyciągać, rozwalać skrzynkę, przenosić, wkładać je z powrotem. Dzięki temu małemu modowi, którego możecie sobie dodać do waszego Minecraft Jar, macie ten problem rozwiązany, ponieważ dzięki temu berłowi możemy sobie teleportować skrzynki. No więc craftujemy sobie to w prosty sposób. Musimy mieć tylko jedną sztabkę żelaza i jedną ender perłę. Wychodzi nam takie berło i tutaj mamy taki tip, taki podpowiedź, że nie ma żadnych zaznaczonych skrzynek. Jak widzicie, tutaj mam taką dużą skrzynkę z tylem, albo może zaczniemy od tej. Mamy skrzynkę z itemami. No i jak ją przeteleportować? Klikamy pod nią, nie klikamy tutaj. Ani tak nie klikamy, klikamy po prostu tutaj. Zaznaczamy tutaj, on tak fajnie nam znika. Czekajcie, jeszcze sobie zapomniałem w ogóle wszystkie zrobić. Bo się bawiłem na tym. Okej. Więc okej. I teraz klikamy tutaj prawym przyciskiem myszy i pojawia nam się skrzynka. Wyskakuje nam, że chest moved, czyli że jest przesunięta. No jak jest, zresztą może teraz pokażę. Patrzcie teraz. Moment. Moment. Okej, teraz powinno być dobrze. Okej, widzicie, jak ją kopiujemy, to się taki fajny efekt pojawia. No jak ją dajemy z powrotem, klikamy, to też taki fajny efekt pojawia takiego jakby dymu czy coś. Bardzo fajny efekt. Tutaj mamy tak samo z tą skrzynką, klikamy po prostu prawym przyciskiem, teleportuje nam się jedna, tylko że nam itemy nie wypadają, po prostu teraz klikamy tutaj, możemy sobie tą steleportować tutaj. Jest wszystko bardzo fajnie zrobione, może to szybko sobie teleportować itemy się gdzieś przeprowadzamy z jakiegoś domku. Modyfikacja jest prosta, ale na pewno bardzo przydatna, na pewno wam się przyda do waszych modpacków, jeżeli macie na modach gracie, to możecie sobie to dodać do waszej paczki, ponieważ no bardzo się przydatna jest modyfikacja, jeżeli się przeprowadzacie. No, wiem sam po swoim przykładzie, że zawsze musiałem wszystkie itemy przenosić, wszystko układać z powrotem, więc dzięki tej modyfikacji mamy ten problem rozwiązany. Ja jestem w tej chwili na wakacjach w Polsce, ponieważ mieszkam w Holandii, jak wiecie, może niektórzy nie wiedzą. No i ten film się publikuje automatycznie, więc nic teraz nie mogę czytać komentarzy, nie mogę odpowiadać na PW nic, więc prosiłbym was o danie łapki dla mnie w górę, tak na prezent po prostu, żebym jak przyjechał, żebym miał niespodziankę i żebyście mi troszeczkę pomogli, więc oczywiście łapka w górę, dodajcie film do twoich ulubionych, subskrybujcie, hej!